W weekend w Toruniu odbył się Puchar Polski Juniorów we florecie. Zawody do lat 20 kobiet i mężczyzn odbyły się w obsadzie międzynarodowej. Zgłosili się zawodnicy z Białorusi i Szwecji. Udział wzięli też zawodnicy z kadry juniorów i kadetów.
Kolejne święto fechtowania, można powiedzieć, w Toruniu. Jesteśmy coraz mocniejszym ośrodkiem na mapie kraju.
Tak, w tym roku mamy jeszcze drugi Puchar Polski do lat 20 i za tydzień ogólnopolski turniej dzieci w trzech kategoriach wiekowych we florecie dziewcząt i chłopców.
No właśnie, imprez coraz więcej, coraz więcej trenujących z tego co wiem. Jest rzeczywiście boom na to, żeby, nie wiem, ćwiczyć floret, szable czy w ogóle fechtunek?
My gorąco zapraszamy i czekamy na wszystkich chętnych do szermierki na salę przy ulicy Majdany po drugiej stronie Wisły. Zapraszamy dziewczęta i chłopców w wieku 9, 10, 11, 12 lat. To jest najlepszy czas, kiedy można tą przygodę z szermierką rozpoczynać.
Wśród toruńskich zawodników o najwyższe miejsca walczyli Marika Chrzanowska, Sandra Sulik, Julia Chrzanowska, Katarzyna Zając, Daria Piotrowska we florecie kobiet oraz Bartosz Żurawski, Daniel Olszowski, Patryk Choiński i Marcin Lica we florecie mężczyzn.
Rozmawiałem tu przed chwilą z panem Andrzejem, on mówi, tu są perełki takie, które za parę lat, nie wiem, na Igrzyskach Olimpijskich chociażby spowodują, że szermierka, że fechtowanie wróci na pierwsze strony gazet. Pan się z tym zgadza?
Oczywiście, że się zgadzam, jak najbardziej. Są tutaj zawodniczki, które mają takie predyspozycje. Jeżeli tylko, no, można powiedzieć, zdrowie pozwoli i chęć dalsza uprawiania szermierki, no to na pewno są tu młode zawodniczki, które być może za, no może jeszcze nie do Rio de Janeiro, ale do kolejnych Igrzysk Olimpijskich powinny tam wystąpić. Mam na myśli <clears throat> takie zawodniczki jak Julia Chrzanowska, Anna Szymczak, czy też Julia Walczyk, a może i Martyna Długosz. No to są zawodniczki, które zdobywają medale na Mistrzostwach Europy i to nie tak z doskoku, ale systematycznie. To są zawodniczki, które potwierdzają swoją klasę na arenach międzynarodowych, nie tylko w Mistrzostwach Europy, ale również w Mistrzostwach Świata, Pucharach Świata. Także jest nadzieja, że te zawodniczki być może za parę lat dołączą do grupy kadry olimpijskiej i tam będą walczyć o najwyższe trofea.
Turniej odbył się w hali zespołu szkół nr 28 na Skarpie. W zawodach wzięła udział m.in. Julia Chrzanowska. Nasza florecistka wygrywa ostatnio wiele imprez szermierczych. Ostatnio w finale Pucharu Polski pokonała Annę Szymczak z AZS-u Gdańsk.
Julia Chrzanowska, powiedz, jak dzisiaj poszło?
Na razie wszystkie walki wygrałam. No zobaczymy, co będzie dalej.
A na co tutaj liczysz, bo ostatnio no to nie schodzisz z podium, można powiedzieć.
Tak, no mam nadzieję, że będę w czwórce, ale jeżeli nie wyjdzie mi, to Będę też zadowolona z ósemki.
Mhm. Słuchaj, powiedz, rozmawialiśmy tutaj z trenerami, z działaczami o florecie, ale nie tylko, o fechtowaniu, o szermierce. Oni mówią, nie wiedzą, co takiego jest w tej dyscyplinie, co przyciąga młodych ludzi. Powiedz nam, co jest takiego, że zaczęłaś się tym interesować?
Moim zdaniem jest to bardzo nietypowy sport i osoby, które trenują go, powinny mieć charakter. I chyba to jest najważniejsze i można się wyżyć w czasie walk.
Mhm. No ale trzeba chcieć wygrywać, to jest chyba ta taka dominująca cecha wśród szermierzy, co?
Trzeba chcieć, ale ta chęć nie może być nad tym, że można właśnie wygrywać.
Aha, czyli nie za wszelką cenę, tak?
Że nie można za wszelką cenę, bo to jest wtedy za bardzo agresywna walka i często nie wychodzi.
Mhm. Wygrywa się głową czy techniką?
Trzeba mieć na pewno dużo techniki, ale chyba moim zdaniem głowa góruje tutaj.
Mhm. Słuchaj, jaką wiążesz przyszłość z tą dyscypliną? Nie wiem, chciałabyś być w przyszłości z zawodowcem, że tak powiem, czy to jest hobby?
No na pewno to nie jest hobby, tylko już zawodowo, ale mam plany właśnie bardzo duże do szermierki. Zobaczymy, jak pogodzę to ze studiami.
Mhm. No właśnie to jest problem, jeżeli chodzi o Toruń, bo nie mamy uczelni, na którą moglibyście iść. Wielu zawodniczek, zawodników wyjeżdża z Torunia. Jak będzie w twoim przypadku?
No zobaczymy, jak się dostanę na uczelnię.
Mhm. Mhm. Okej, a co byś podpowiedziała wszystkim tym, którzy szukają jeszcze swojej drogi, znaczy zastanawiają się, co wybrać? Warto zacząć akurat tę dyscyplinę?
Dla mnie to jest połowa mojego życia, szermierka, więc wszystkich zachęcam naprawdę do trenowania tego sportu.
Mhm.
Tym bardziej, że jest rzadko spotykany, ale coraz bardziej popularny.
W zawodach wzięło udział ponad 150 zawodników, którzy walczyli o kwalifikacje do Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy w 2014 roku.
Sandra Sulik, powiedz, jak to dzisiaj wygląda?
Znaczy na początku było ciężko, tam wiadomo, może się nie do końca rozgrzałam, ale potem już się rozkręciłam i walki były okej.
Mhm. Słuchaj, co jest najważniejsze na takich zawodach? Koncentracja, głowa czy technika tutaj wygrywa?
Znaczy wiadomo, jeśli ktoś ma dobrą technikę, nawet jest szybki, to bez koncentracji to nie wygra walki. No najważniejsza jest też rozgrzewka przed turniejem, ale koncentracja to chyba przede wszystkim.
Podstawa, tak? Słuchaj, rozmawialiśmy tu i z działaczami, z trenerem, czy z zawodniczkami i wszyscy mówią, no to jest taki sport, że tutaj trzeba chcieć wygrywać przede wszystkim. To jest taka dominująca cecha szermierzy. Zgodzisz się z tym?
No myślę, że się zgodzę, bo wiadomo, jeśli podejdzie się do walki z założeniem, że się przegra, to się tą walkę po prostu przegra. Trzeba podejść i mieć sobie w głowie ustalone, że można wygrać z każdym i wtedy się udaje.
Mhm. A powiedz, jak ty trafiłaś do tego sportu?
Znaczy, wyszło tak, że po prostu w szkole były zapisy na szermierkę. Nie miałam w sumie co w domu robić, młoda byłam, wiadomo.
Mhm.
No i zapisałam się, spodobało mi się, no i do teraz już tak zostało.
Mhm. No ale coś cię musiało w tym kręcić, nie wiem, no widziałaś w telewizji jakieś obrazki, czy nie wiem, gdzieś byłaś na zawodach, że powiedziałaś, o, to może być coś dla mnie.
Wydawało mi się, że jak się zapisałam, po prostu mogłam się wyżyć, że tak powiem, rozładować emocje, jakaś, no może w pewnym sensie jakaś ucieczka od szkoły, od wszystkiego, po prostu idzie się na trening, walczy się i się o wszystkim zapomina.
Mhm. No właśnie, jak wyglądają treningi? Powiedz dla tych wszystkich, którzy chcieliby spróbować, a będą nas oglądali.
No, treningi są 4 razy w tygodniu po 2 godziny i każdy wygląda, no może nie do końca tak samo, ale jest zawsze rozgrzewka, jakaś może gra typu koszykówka w lato, potem, no można tak powiedzieć, potem tam jakaś praca nóg, no i głównie trening się składa z walk albo lekcji indywidualnych z trenerem.
Mhm. Czyli ogólnorozwojówka, tak? Mhm. Jak pierwszy raz założyłaś maskę i stanęłaś na planszy, jakie to jest uczucie? Jest jakiś taki dreszczyk?
No na początku wiadomo, nawet się bałam, że mnie ktoś <laughs> trafi, że to będzie bolało, coś w tym stylu, ale teraz to już jest przyzwyczajenie, już siniaki to normalność.
Mhm. A jak tak stajesz twarzą w twarz, dzielą was tylko maski z przeciwnikiem, co się wtedy czuje?
No, szczerze mówiąc, no nie wiem, co się czuję. Chcę się wygrać po prostu. Podchodzi się do walki z myślą, że chce się tą walkę wygrać.
Mhm. Okej, powiedz twoje plany, jeżeli chodzi o szermierkę. Wiążesz przyszłość z tą dyscypliną? Mówię tutaj w sensie zawodowym?
No, na razie jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, jestem w klasie maturalnej, ale myślę, że chciałabym dalej trenować na pewno.
Mhm. Właśnie w Toruniu z tym jest problem. Bardzo wiele zawodniczek, zawodników wyjeżdża z Torunia. Jak będzie w twoim przypadku?
No, teraz jeszcze nie jestem się w stanie określić chyba, jeszcze jest za wcześnie. Ale myślę, że no, może i chciałabym zostać w Toruniu, no ale nie jestem tego w 100% pewna.
Najbliższe tygodnie będą pełne szermierki. 21 i 22 września w hali szermierczej przy Majdanach zostanie rozegrany ogólnopolski turniej dzieci we florecie dziewcząt i chłopców. W październiku ponownie spotkają się juniorzy i kadeci w drugim Pucharze Polski do lat 20.